Katarzyna Kowalska spoglądała przez ogromne okna z hartowanego szkła w swojej rezydencji w Konstancinie Jeziornie na obrzeżach Warszawy. W wieku 44 lat zbudowała imperium w branży nieruchomości, zamieniając opuszczone tereny w luksusowe osiedla, które odmieniły krajobraz stolicy. Jej zawsze nienagannie zadbane dłonie lekko drżały, gdy trzymała porcelanową filiżankę Herent, pamiątkę po babci. Ciszę trzypiętrowej willi przerywało jedynie tykanie szwajcarskiego zegara wiszącego na ścianie z marmuru Carrara. 17 pokoi, 5 łazienek, biblioteka z ponad 3000 woluminów, podgrzewany basen, prywatny kort tenisowy, ogrody zaprojektowane przez francuskich architektów krajobrazu, wszystko to, co wielu uznałoby za raj na ziemi, stało się jej złotą klatką. Katarzyna nie potrafiła sobie przypomnieć, kiedy ostatni raz śmiała się szczerze. Może przed śmiercią męża, Tomasza, 3 lata temu. Nagły zawał serca w wieku 50 lat zabrał jej nie tylko towarzysza życia, ale też jedyne prawdziwe połączenie z drugim człowiekiem. Od tamtej pory Katarzyna uciekała w pracę, rozwijając firmę z obsesją, która pochłaniała ją na 16 godzin na dzień, 7 dni w tygodniu. Pracownicy darzyli ją szacunkiem, lecz trzymali dystans. Była znana z bezwzględnej skuteczności i wybuchowego temperamentu, gdy coś nie szło po jej myśli. Królowa lodu z Konstancina, szeptali agenci nieruchomości, sądząc, że nie słyszy. Tamtego październikowego poranka, gdy złote liście spadały powoli w ogrodzie, Katarzyna odebrała telefon, który odmienił wszystko. Doktor Nowak, jej kardiolog, nalegał na pilne spotkanie. Rutynowe badania wykazały coś niepokojącego. Poważną arytmię serca wymagającą natychmiastowej interwencji. Musi pani drastycznie ograniczyć stres, pani Kowalska, powiedział lekarz, używając formalnej formy. Serce wysyła sygnały alarmowe, których nie możemy lekceważyć. Jeśli dalej będzie pani tak żyć. Katarzyna opuściła gabinet z receptą na leki i ultimatum: zmniejszyć tempo pracy albo zmierzyć się z potencjalnie śmiertelnymi konsekwencjami. Po raz pierwszy od lat poczuła się naprawdę bezbronna. Wróciwszy do rezydencji, próbowała zająć się raportami finansowymi, lecz słowa tańczyły na kartkach. Jej osobista sekretarka Agnieszka odwolała wszystkie spotkania na kolejny tydzień, stosując się do zaleceń lekarza. Pustka wolnego czasu rozciągała się przed Katarzyną jak przepaść. Wtedy dostrzegła w ogrodzie małą dziewczynkę. Miała może 7 lat, jasne włosy splecione w niezdarne warkoczyki i prostą żółtą sukienkę, która pamiętała bliższe dni. Biegała między drzewami, żywo rozmawiając z mocno swatowaną, szmacianą lalką. Zaintrygowana, Katarzyna podeszła bliżej okna biblioteki. Jakim cudem dziecko znalazło się na jej posesji? System bezpieczeństwa był najnowocześniejszy. Kamery i czujniki w każdym zakątku 5-hektarowego terenu. Zeszła po marmurowych schodach i echo jej szpilek Louboutin niosło się po holu.
Minęła kuchnię wyposażoną w niemieckie sprzęty najnowszej generacji. Przeszła przez oranżerię z rzadkimi orchideami sprowadzonymi z Tajlandii i wyszła przez francuskie drzwi do ogrodu. Dziewczynka siedziała teraz pod ogromną stuletnią lipą, nucąc dziecięcą piosenkę, którą Katarzyna mgliście pamiętała z własnego dzieciństwa. Podchodząc bliżej, usłyszała jej czysty, melodyjny głos. Wlazł kotek na płotek i mruga, ładna to piosenka, niedługa. Przepraszam, odezwała się Katarzyna, starając się brzmieć stanowczo, ale nie groźnie. Jak się tu dostałaś? To teren prywatny. Dziewczynka uniosła wzrok. Jej oczy były błękitne, jak wzburzone wody Bałtyku. Nie było w nich strachu ani zdziwienia, tylko czysta ciekawość. Mam na imię Alicja, powiedziała prostoliniowo. Moja mama pracuje w pani domu. Powiedziała, że mogę się pobawić w ogrodzie, kiedy ona się sprząta. Katarzyna zmarszczyła brwi i zaskoczona. Twoja mama? A kim jest twoja mama? Kasia Wiśniewska, odpowiedziała Alicja, głaszcząc lalkę.
Sprząta u pani już od 2 lat. Nie zna jej pani? To uderzyło Katarzynę jak piorun. Oczywiście znała Kasię, cichą kobietę po 30, zawsze sprawną i dyskretną. Mijała ją niemal codziennie, ale nigdy nie rozmawiała z nią poza krótkimi poleceniami dotyczącymi sprzątania. Nie miała pojęcia, że pa ma córkę. Twoja mama nigdy nie wspomniała, że istniejesz? Powiedziała Katarzyna bardziej do siebie niż do dziewczynki. Alicja przechyliła głowę jak ciekawy ptaszek. Mama mówi, że ważnych ludzi takich jak pani, dzieci takie jak ja nie interesują. Powiedziała, żebym była cichutko i nie przeszkadzała. Słowa dziecka ugodziły Katarzynę głębiej niż się spodziewała. Tak właśnie postrzegała ją jej pracownica? Jako kogoś tak zimnego i niedostępnego, że nawet istnienie dziecka nie zasługiwało na wzmiankę? Dlaczego pani płacze? Spytała Alicja, podchodząc z naturalną swobodą małego dziecka. Katarzyna dotknęła policzka, zdumiona, że łzy spływały po jej twarzy. Nie pamiętała, kiedy ostatni raz płakała. Może na pogrzebie Tomasza. A może nawet i wtedy nie. Była zbyt zajęta przyjmowaniem kondolencji i organizowaniem wszystkiego. Ja nie wiem, przyznała Katarzyna, siadając na perfekcyjnie przystrzyżonej trawie, zupełnie nie przejmując się 2000-eurowym garniturem Armaniego. Alicja podeszła bliżej i nie prosząc o pozwolenia, wyciągnęła swoją małą rączkę, by delikatnie dotknąć twarzy Katarzyny, ocierając łzę swoimi paluszkami. Mogę otrzeć pani łzy? Spytała z taką słodycą, że serce Katarzyny aż się ścisnęło. Katarzyna skinęła głową, niezdolna do wypowiedzenia choćby słowa. Dziewczynka użyła brzegu swojej żółtej sukienki, aby ostrożnie osuszyć twarz najbogatszej kobiety w Konstancinie Jeziornie z taką samą czułością, z jaką zajęłaby się swoją zniszczoną lalką.
Mama zawsze mówi, że łzy są jak deszcz. Czasem są potrzebne, żeby kwiaty mogły rosnąć, powiedziała Alicja, siadając obok Katarzyny na trawie. Pani ma dużo kwiatów w ogrodzie, ale może potrzebuje pani jeszcze więcej łez, żeby zakwitły w sercu. Prosta, a zarazem głęboka obserwacja dziecka odebrała Katarzynie mowę. Jak to możliwe, że 7-letnia dziewczynka miała w sobie tyle mądrości? Twoja lalka, odezwała się w końcu Katarzyna, próbując odwrócić uwagę od własnych emocji. Jak ma na imię? Jeszcze nie ma, odpowiedziała Alicja, tuląc szmacianą lalkę. Mama podarowała mi ją na urodziny, ale powiedziała, że najpierw muszę ją lepiej poznać, zanim nadam jej imię. Imiona są bardzo ważne, wie pani? A kiedy miałaś urodziny? 3 tygodnie temu. Skończyłam 7 lat. Uśmiechnęła się dziewczynka, choć w jej oczach Katarzyna dostrzegła cień smutku. Nie miałyśmy przyjęcia, bo mama dużo pracowała. Ma 3 prace, żeby zapłacić za nasze małe mieszkanko. Poczucie winy spadło na Katarzynę niczym lodowata fala. Podczas gdy ona mieszkała samotnie w rezydencji o powierzchni 1000 metrów kwadratowych, jej pracownica walczyła o utrzymanie córki w ciasnym mieszkaniu, pracując na kilku etatach. 3 prace? Spytała Katarzyna. Tak, potwierdziła Alicja, machutając nogami w powietrzu. Rano sprząta domy, po południu pracuje w restauracji, a wieczorami opiekuje się starszymi ludźmi, dlatego często jestem sama. A kto się tobą zajmuje, kiedy jej nie ma? Pani Ewa, nasza sąsiadka. Jest bardzo stara i lubi oglądać seriale w telewizji. Czasami zapomina, że tam jestem i nie daje mi kolacji, powiedziała Alicja bez cienia żalu, jakby to był po prostu fakt życia. Katarzyna poczuła w piersi coś, co dawno zostało uwięzione. Prawdziwe współczucie. Alicjo, odezwała się ostrożnie, chciałabyś dziś ze mną zjeść obiad? Moja kucharka robi przepyszne pierogi. Oczy dziewczynki rozbłyszczały jak gwiazdy. Prawdziwe pierogi? Z ziemniakami i serem? Tak, a także rosołu, jeśli masz ochotę. Czasami wtorek też może być wyjątkowy. Weszły razem do rezydencji, a Alicja rozglądała się dookoła z szeroko otwartymi oczami. Hol główny z 6-metrowym sufitem i czeskimi kryształowymi żyrandolami był większy niż całe mieszkanie, w którym mieszkała z mamą. To jak pałac księżniczki, szepnęła mocniej, ściskając dłoń Katarzyny. Katarzyna poleciła Marii, swojej kucharce, przygotować najlepszy możliwy obiad. Czekając, zaprowadziła Alicję do biblioteki, obserwując, jak dziewczynka z czcią przesuwa palcami po grzbietach książek. Umiesz czytać? Zapytała Katarzyna. Mama mnie nauczyła, odpowiedziała Alicja z dumą. Mówi, że książki to skarby, których nikt nie może ci odebrać. Twoja mama jest bardzo mądra,
Mama jest najmądrzejszą osobą na świecie, powiedziała Alicja z absolutnym przekonaniem. Zna trzy języki i trudną matematykę. Kiedyś pracowała w dużym banku, ale kiedy tata odszedł, straciła pracę. Twój tata odszedł? Alicja pokiwała smutno głową. Kiedy byłam mała. Mama mówi, że niektórzy tatusiowie nie wiedzą, jak być prawdziwymi ojcami, więc lepiej, żeby odeszli, niż żeby ranili jeszcze bardziej. Podczas obiadu, podanego w formalnej jadalni z ogromnym mahoniowym stołem na 20 osób, Katarzyna obserwowała, jak Alicja je z ogromnym apetytem, ale przy tym z nienagannymi manierami. Dziewczynka dziękowała za każdy kęs i szczerze chwaliła każde danie. To najlepsze pierogi, jakie jadłam w życiu, oznajmiła, oblizując usta. Lepsze nawet niż u babci Ireny. A kto to babcia Irena? Babcia mojej koleżanki Mai. Co niedzielę robi pierogi dla całej sąsiedzkiej gromadki. Ale mama pracuje w niedzielę, więc prawie nigdy nie możemy iść. Po obiedzie Katarzyna zaprowadziła Alicję do krytego, podgrzewanego basenu. Dziewczynka oniemiała na widok włoskich płytek i krystalicznie czystej wody, odbijającej światło wpadające przez szklany dach. To jak zaczarowana laguna, powiedziała, klękając przy brzegu, by dotknąć ciepłej wody. Umiesz pływać? Spytała Katarzyna. Alicja pokręciła głową. Mama chciała mnie nauczyć, ale nie mamy basenu w pobliżu. Powiedziała, że może kiedyś pojedziemy latem nad jezioro. Mogłabym cię nauczyć, zaoferowała Katarzyna bez zastanowienia, a potem zdziwiła się własnym słowom. Naprawdę? Oczy Alicji zapłynęły nadzieją. Oczywiście, jeśli twoja mama się zgodzi. W tym momencie usłyszały szybkie kroki i zmartwiony głos Kasi, który odbijał się echem po głównym holu. Alicja, Zosiu, gdzie jesteś? Mamo! Krzyknęła Alicja, biegnąc w stronę głosu. Katarzyna ruszyła za nią wolniej, przygotowując się na rozmowę, która, jak przeczuwała, nie będzie łatwa. Zastała Kasię w holu, ściskając Alicję przy piersiach, z twarzą bladą od niepokoju i wstydu. Pani Kowalska, proszę wybaczyć, nie wiedziałem, że... Po angielsku, proszę. I nie musi się pani tłumaczyć. Kasia wzięła głęboki oddech, wyraźnie walcząc o właściwe słowa. I'm so sorry, Mrs. Kowalska. Alicja shouldn't have bothered you. I told Mrs. Ewa to watch her, but... Ona mi wcale nie przeszkadzała, przerwała Katarzyna, wręcz przeciwnie. Spędziliśmy razem bardzo miłe popołudnie. Kasia spojrzała na nią podejrzliwie, jakby spodziewała się podstępu. Przez 3 lata pracy rzadko wymieniała ze swoją pracodawczynią więcej niż 10 zdań naraz. Alicja opowiedziała mi o pani sytuacji. Ciągnęła ostrożnie. Trzy prace muszą być bardzo wyczerpujące. Twarz Kasi zamknęła się natychmiast i w oczach pojawiła się defensywna bariera. I manage fine. We don't need charity.
Nie oferuję jałmużny, odparła Katarzyna, zaskoczona stanowczością własnego głosu. Oferuję szansę. Kasia spojrzała na nią z wyraźnym sceptycyzmem. Potrzebuję gospodyni domu, kontynuowała Katarzyna, w jej głowie rodziła się nowa myśl. Kogoś, kto nadzorowałby całą posiadłość, koordynował pracowników, zarządzał dostawcami.
To praca na pełen etat, ale dobrze płatna. A moja córka? Spytała ostrożnie Kasia. Alicja byłaby tu mile widziana. Kiedy pani pracuje? Mamy aż nadto miejsca, a... Katarzyna zawahała się, po czym dodała. Szczerze mówiąc, w tym domu od dawna jest zbyt cicho. Kasia spojrzała na Alicję, która śledziła rozmowę z ogromnym zainteresowaniem. Mama, odezwała się dziewczynka. Ona zrobiła rosół we wtorek. Na twarzy Kasi pojawił się cień uśmiechu. Rosół we wtorek to naprawdę coś wyjątkowego, przyznała. Może się pani zastanowić nad moją propozycją, powiedziała Katarzyna. Nie musi pani decydować od razu. Ile by pani zapłaciła? Spytała Kasia bez ogródek, a jej bankowe doświadczenie dało o sobie znać w pragmatycznym podejściu do kwestii finansowych. Katarzyna podała kwotę 3 razy wyższą niż suma, którą Kasia zarabiała ze wszystkich 3 prac razem wziętych. Oczy kobiety rozszerzyły się ze zdumienia. To bardzo dużo pieniędzy, powiedziała podejrzliwie. Dlaczego miałaby mi pani to zaoferować? Katarzyna spojrzała na Alicję, która właśnie odkryła porcelanowego kota na stoliku w holu i oglądała go z dziecięcą fascynacją. Bo pani córka przypomniała mi, że czasem łzy są potrzebne, aby mogły zakwitnąć kwiaty. Odpowiedziała po prostu. Kasia zmarszczyła brwi, zaskoczona tą poetycką odpowiedzią, ale coś w spojrzeniu Katarzyny sprawiło, że porzuciła swoje pierwsze podejrzenia. Mogę porozmawiać z Alicją na osobności? Zapytała. Katarzyna skinęła głową i wycofała się do biblioteki, zostawiając im przestrzeń. Przez uchylone drzwi słyszała szepty w języku polskim. Zatroskany głos Kasi kontrastował z entuzjastycznymi odpowiedziami Alicji. 15 minut później wróciły razem. Przyjmujemy, powiedziała Kasia krótko, ale pod pewnymi warunkami. Jakimi? Alicja nie może przeszkadzać w pani pracy. Jeśli kiedykolwiek zacznie, proszę natychmiast mi powiedzieć. Zgadzam się. Chcę umowy na piśmie, ze wszystkimi szczegółami. Oczywiście. I Kasia zawahała się, jeśli pani zmieni zdanie, dostaniemy 2 tygodnie wypowiedzenia, żeby znaleźć inne rozwiązanie. Sprawiedliwe, przytaknęła Katarzyna.
Tego wieczoru, gdy Kasia i Alicja pojechały, by spakować swoje rzeczy i pożegnać się z sąsiadką, Katarzyna znów została sama w swojej rezydencji. Tym razem jednak cisza nie wydawała się tak przytłaczająca. Było w niej czymś innym. Oczekiwanie, możliwość zmiany. Udała się do gabinetu i zadzwoniła do swojego adwokata, prosząc o przygotowanie umowy o pracę. Potem skontaktowała się z firmą ochroniarską, aby dodać Kasię i Alicję do systemu, zapewniając im pełen dostęp do posesji. Ostatni telefon wykonała do doktora Nowaka. Panie doktorze, myślę, że znalazłam sposób, by zmniejszyć swój stres. W kolejnych dniach obecność Alicji całkowicie odmieniła atmosferę w rezydencji. Dziewczynka budziła się wcześnie i biegała po korytarzach z niespożytną energią, a jej śmiech odbijał się echem po pokojach, które od lat znały tylko ciszę. Kasia okazała się znakomitą gospodyną domu, wykorzystując swoje bankowe doświadczenie do organizacji życia posiadłości z imponującą skutecznością. Przeorganizowała harmonogramy sprzątania, renegocjowała umowy z dostawcami i wprowadziła system inwentaryzacji, który zaimponował nawet Katarzynie. Ale to rosnąca więź między Katarzyną a Alicją naprawdę zmieniła wszystko. Każdego ranka Alicja pojawiała się w bibliotece, gdzie Katarzyna jadła śniadanie, niosąc swoją szmacianą lalkę i książkę wybraną poprzedniego wieczoru. Możesz mnie nauczyć tego słowa? Pytała, wskazując na trudne wyrażenie. Katarzyna odkryła w sobie nieskończoną cierpliwość, by tłumaczyć znaczenie takich słów jak przenikliwość czy serendypia, obserwując, jak oczy Alicji rozświetlają się przy każdym nowym odkryciu językowym. Pewnego ranka, tydzień po jej przyjeździe, Alicja zadała pytanie, które całkowicie zaskoczyło Katarzynę. Dlaczego nie masz dzieci? Katarzyna o mało nie upuściła filiżanki z kawą.
Mój mąż i ja próbowaliśmy, ale nigdy się nie udało. Może dlatego, że musiałaś poczekać na mnie, odparła Alicja z prostą dziecięcą logiką. To spostrzeżenie uderzyło Katarzynę prosto w serce. Może Alicja miała rację. Może wszystko potoczyło się dokładnie tak, jak powinno. Tego samego dnia Katarzyna odwołała ważne spotkanie, żeby nauczyć Alicję pływać. Widząc, jak dziewczynka po raz pierwszy unosi się na wodzie, jej drobne rączki dzielnie przecinając powierzchnię, Katarzyna poczuła radość, jakiej nie doświadczała od lat. Naprawdę pływam! Krzyknęła Alicja, chlapiąc wodą i plując chlorem, ale promieniując uśmiechem. Tak, pływasz, potwierdziła Katarzyna i uświadomiła sobie, że sama też uśmiecha się szczerze po raz pierwszy od bardzo dawna. Z biegiem dni Katarzyna zaczęła dostosowywać swój harmonogram pracy do rytmu Alicji. Poranne spotkania przenoszono na popołudnia, by nie stracić wspólnych śniadań. Podróże służbowe skracano lub całkowicie odwoływano. Jej pracownicy zauważyli zmianę.
Agnieszka, sekretarka, skomentowała, że Katarzyna wydaje się lżejsza ostatnimi czasy. Partnerzy biznesowi spostrzegli, że podczas negocjacji jest mniej niecierpliwa, a bardziej skłonna wysłuchać innych punktów widzenia. Miesiąc po przybyciu Kasi i Alicji, Katarzyna miała wizytę kontrolną u doktora Nowaka. Wyniki badań wykazały znaczną poprawę stanu jej serca. Co zmieniła pani w swoim życiu? Zapytał zdziwiony lekarz. Zyskałam rodzinę, odpowiedziała Katarzyna i po raz pierwszy wypowiedziała te słowa na głos. Tego wieczoru przy kolacji, która teraz zawsze odbywała się w mniejszej, przytulniejszej kuchni, a nie formalnej jadalni, Alicja zrobiła uroczyste ogłoszenie. Zdecydowałam, jak nazwę swoją lalkę, powiedziała poważnie. I jak? Spytała Katarzyna. Katarzyna, odparła Alicja. Tak jak ty, bo ona się mną opiekuje i sprawia, że czuję się bezpieczna. Tak jak ty. Katarzynie znowu napłynęły łzy do oczu, ale tym razem nie były to łzy samotności ani smutku. Były to łzy wdzięczności, radości i miłości, która zakwitła w jej sercu niczym szawały w ogrodzie. Mogę otrzeć twoje łzy? Zapytała Alicja, powtarzając pytanie, które zadała tamtego pierwszego dnia. Możesz, wyszeptała Katarzyna. I kiedy drobne paluszki Alicji delikatnie ocierały jej twarz, Katarzyna wiedziała, że znalazła coś, czego nie da się kupić za żadne pieniądze. Prawdziwy powód do uśmiechu, prawdziwy powód do życia i wreszcie prawdziwy powód, by nazwać dom prawdziwym domem. Jesień ustąpiła miejsca zimie i rezydencja w Konstancinie Jeziornie nigdy już nie była taka sama. Ściany, które dawniej odbijały jedynie stukot oczosów Katarzyny na marmurowej posadzce, teraz rozbrzmiewały śmiechem, ożywionymi rozmowami przy posiłkach i polskimi piosenkami dziecięcymi, które Alicja nuciła podczas zabawy. Katarzyna nauczyła się, że prawdziwego bogactwa nie mierzy się nieruchomościami ani stanem konta, lecz prostymi chwilami, jak kiedy uczysz dziecko wiązać sznurowki, słuchasz wymyślonych opowieści o dzielnych książnicach, albo masz kogoś, kto zapyta, jak minęło ci dzień, kiedy wracasz do domu. A czasami, kiedy Katarzyna przechodziła obok ogrodu, w którym tamtego październikowego dnia poznała Alicję, wciąż zdawało jej się, że słyszy echo tego małego głosu pytającego: mogę otrzeć twoje łzy? Pytania, które zmieniło wszystko, pytania, które nauczyło ją, że pozwolić komuś się o siebie zatroszczyć, to pierwszy krok, by nauczyć się troszczyć o innych. Córka woźnego dokonała niemożliwego. Uleczyła złamane serce kobiety, która myślała, że na miłość jest już za późno, a przy tym przemieniła pustą rezydencję w prawdziwy dom, udowadniając, że czasem największe cuda przychodzą w najmniejszych paczuszkach, mówią najsłodszymi głosami i zadają najprostsze pytania, które zmieniają wszystko.